Mirko jest prawdopodobnie Serbem z Kosowa. Przez internet poznaje 17-letnią Adeę i potajemnie jest z nią przez 2 lata. Adea mieszka wraz z rodziną w Albstadt koło Stuttgartu. Oboje rozmawiają o małżeństwie. Ale albańska rodzina Adei jest temu przeciwna. Mirko przywozi więc dziewczynę do swojej rodziny w Kues nad Mozelą. Rodzina Adei zgłasza jej zaginięcie, więc młoda para musi udać się na policję. Gdy stoją przed komisariatem, podjeżdża 5 krewnych Adei. Próbują wciągnąć ją do samochodu. Jej ojciec kilkakrotnie dźga Mirko nożem i grozi, że go zabije. Jeden z ciosów omija tylko jego nerkę. Wydany zostaje nakaz aresztowania ojca młodej kobiety za usiłowanie nieumyślnego spowodowania śmierci. Jest on ślusarzem i oprócz Adei ma jeszcze 3 lub 5 innych dorosłych dzieci. Na sali sądowej staje się jasne, że osoby zamieszane w zbrodnię nie mają zbytniego szacunku dla niemieckiego prawa. Nie tylko zbrodnia została popełniona tuż przed posterunkiem policji. Zarówno sprawca, jak i ofiara zeznają, że sprawa była normalna. Między innymi adwokat sugeruje faksem, że ofiara chce wycofać się ze sprawy, jeśli ojciec zgodzi się na małżeństwo. W lutym 2009 roku 61-latek zostaje skazany przez sąd rejonowy w Trewirze na karę pozbawienia wolności w wymiarze 4 lat i 3 miesięcy. Sędzia dopatruje się motywów krwawej zemście. Młoda kobieta prawdopodobnie będzie musiała się ukrywać. Prawdziwe nazwiska osób zamieszanych w tę sprawę nie są znane. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.